Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Jak widzicie, wyglądam dzisiaj nieco inaczej. Mam makijaż, który powiedziałabym normalnie nie znalazłby się na mojej twarzy, ale, ale kochani, jest powód takiego właśnie wyglądu, takiego właśnie makijażu, a mianowicie testowałam dla Was nową paletkę. Już wcześniej wspomniałam Wam, że w moim posiadaniu znalazły się nowe kosmetyki. <sighs> Tak. Będzie co testować, kochani. Dzisiaj mam dla Was taki filmik łączony, ponieważ jest to zamówienie z Avon z katalogu numer dwa, czyli katalogu na luty, jak i moje zakupy z Superdrug. Bo mam kilka ciekawych rzeczy Wam do pokazania. Także kochani, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was bardzo serdecznie. Zrobiłam filmik łączony z tego prostego powodu, że wspomniałam Wam już wcześniej, że tym razem moje zamówienie z Avon jest tyciusieńkie. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo niewielkie. Powodem tego chyba jest fakt, że katalog na luty był raczej skąpy w nowości, raczej taki mało ekscytujący, mało ciekawy. I nie chcę zamawiać czegoś tylko po to, żeby mieć Wam co pokazać. Wiecie, o co mi chodzi. No po prostu ja zazwyczaj zamawiam rzeczy, które są ekscytujące, które są nowe, które Wy chcielibyście zobaczyć, które Wy chcielibyście, żebym ja Wam przetestowała i tak dalej, i tak dalej. No tym razem w katalogu niewiele tego było. Były jakieś tam drobiazgi na Dzień Zakochanych, tego typu sprawy, wiecie. Zazwyczaj dwa pierwsze katalogi w roku są takie mm, byle jakie. I tym razem też tak było, chociaż styczniowy nie był najgorszy, był takim dość miłym zaskoczeniem jak dla mnie. O tyle luty okazał się no, niezbyt ciekawy. Więc, więc moi kochani, postanowiłam, że mimo wszystko pokażę Wam tych kilka rzeczy, które zamówiłam. A przy okazji pokażę Wam moje kolejne zakupy, bo tam już jest coś dużo ciekawszego. Teraz, ponieważ dotarło do mnie zamówienie na luty, oczywiście dotarł też do mnie katalog na marzec. I tu, kochani, będziecie zadowoleni. Tutaj już na pewno będzie coś ciekawego do pokazania, będzie nawet coś do przetestowania.
Tak. Więc mam nadzieję, że moje zamówienie marcowe wynagrodzi Wam to niewielkie, które pokażę Wam dzisiaj. Także przechodzimy do pokazywania. Mam tutaj taki hmm, hmm, mały kartonik, w którym zmieściłam wszystko. I powiem Wam, kochani, że mam trzy, dosłownie, trzy rzeczy z Avon. Także będzie naprawdę szybko. Wszystkie są z kategorii dodatków do domu. O, nie jest to makijaż, nie są to środki pielęgnacyjne, ale, ale jest to coś z sekcji domowej. Czyli jest to nowa linia, którą Wam pokazywałam właśnie przy okazji omawiania katalogu. I są to te oto mm, zapachowe, że tak powiem, dodatki, dekoracje. Nie wiem nawet, jak mam to nazwać. Więc pierwszy produkt, jaki chcę Wam pokazać, to świeczka. Świeczka, one, te wszystkie tak zwane zapachy, czyli świeczki, wiecie, w linii są świeczki, saszetki zapachowe, mm, wosk i ten taki zapach z patyczkami, ten dyfuzor z, z patyczkami. To chyba wszystko. Wiem, że są dwie różne wielkości świeczki. Jedna jest większa, druga jest mniejsza. Teraz zabijcie mnie, nie wiem, e, czy ta moja, którą ja mam, to jest większa czy mniejsza. Więc nie jestem do końca pewna. Ona ma, tutaj jest napisane, ma się palić do trzydziestu godzin. Mam wrażenie, że to jest, że to jest ta mniejsza. Kurczę, nie wiem. Chyba to jest ta mniejsza. Ona jest tak fajnie zapakowana w folię bąbelkową, także zabezpieczona. I e, tak się prezentuje. Kochani, nie jest to nic szczególnego. Taki po prostu szklane opakowanie, taka jakby szklanka. Dla mnie to wygląda jak szklanka po prostu. E, Z woskiem w środku. Tutaj macie na przodzie naklejoną naklejeczkę z zapachem, taką zwykłą. Tutaj no nie ma, no może nie prezentuje się ona jakoś super pięknie, ale kochani, pachnie ta świeczka i jeszcze zanim karton, kartonik ten otworzyłam, to jak otworzyłam moją paczkę, bo to ona przyszła trochę w innym kartonie, jak otworzyłam moją, moją paczkę z zakupami z Avon, to czułam to, jak Boga kocham. Zapach jest naprawdę dość intensywny, ale świeży. To jest, ja mam moją Fresh Cotton, czyli to jest taka ta, która ma jakby imitować zapach świeżego prania, taka, taki bardzo, bardzo świeży, delikatnie kwiatowy. Mi to się trochę kojarzy z zapachem jakby frezji.
Taki świeży w każdym bądź razie, bardzo ładny, bardzo ładny. Kolejny produkt z tej samej linii, o tym samym zapachu, Fresh Cotton. To są woski, znaczy to jest wosk. Tutaj jest sześć takich kosteczek i domyślam się, że taką jedną kostkę trzeba odłamać i po prostu rozpuścić ją w kominku. Można, z tego co się orientuję, o ile się, jeżeli się pomyliłam, to oczywiście napiszę Wam na ekranie, ale z tego co się orientuję, to można zarówno ten wosk rozpuszczać w takich elektrycznych kominkach, jak i w takich tych tradycyjnych, gdzie po prostu wstawiamy świeczuszkę, tą taką, wiecie, ten podgrzewacz i tak, czyli takie kominki, które używamy na przykład do no, olejków zapachowych generalnie. I ten wosk, kurczę, nie pamiętam dokładnie, dwa pięćdziesiąt chyba kosztował, trzy funty, coś w tym stylu. Nie był jakoś super drogi, a na pewno był tańszy niż te woski, które ja widziałam w sklepie, bo dokładnie też takie same, sześć takich kosteczek kiedyś widziałam chyba w Wilkinsonie za pięć funtów. Także nie wiem, czy nadal te woski są dostępne, bo one były dość popularne w zeszłym roku, mam wrażenie, na początku zeszłego roku może i jakoś tak nie wiem, dlaczego Avon tak późno z nimi wyszedł, bo wiem, że te woski właśnie zapachowe były popularne już jakiś czas temu i nawet nie wiem, czy nadal jest możliwe, żeby je kupić, bo właśnie chciałam kupić sobie taki kominek, bo nie mam. Ten w Avonie wydaje mi się dość, dość drogi, chociaż teraz jak sprawdziłam ceny wczoraj na Amazonie, tak szybciutko przejrzałam ceny takich kominków, no to ten w Avonie, który chyba kosztuje osiem funtów, wcale nie jest taki drogi, bo okazuje się, że takie kominki to kosztują dwanaście, nawet piętnaście, siedemnaście funtów, słuchajcie, także tylko że w Avonie jest ten taki zwykły ceramiczny, a tutaj ja patrzyłam na te takie elektroniczne. Nie wiem, <laughs> zobaczę, coś na pewno znajdę, jak nie, to zamówię sobie po prostu w Avonie. I ostatnia rzecz, która przyszła do mnie z, właśnie z Avonu. Byłyby cztery, ale jedna nie dotarła. Z tego co wiem, co słyszałam od mojej konsultantki, to statek, na którym są towary z Avonu, jest w dwutygodniowej kwarantannie. Jest zacumowany i odbywa kwarantannę. Więc jak tylko kwarantanna się skończy i będzie bezpiecznie, to po prostu reszta zamówienia dotrze do nas. Zamówiłam sobie tą saszetkę zapachową. Mam też tą w zapachu, o zapachu Fresh Cotton, ale zamówiłam też sobie White Jasmine, czyli biały jaśmin. I powiem Wam szczerze, że trochę się bałam, bo wydawało mi się, że ten jaśmin może być taki obezwładniający, taki ciężki, a to jest oh, To mi pachnie jak świeże pranie, bardziej niż ten Fresh Cotton. To są takie bardzo świeże kwiaty. To mi troszeczkę, tak jak przypomina zapach konwalii bardziej niż jaśminu. Przepiękny, no przepiękny. Strasznie mi się ten zapach kojarzy z wiosną. I myślę sobie, że zobaczę, czy jest wosk też dostępny właśnie w tym, w tej kategorii zapachowej tego jaśminu i też sobie zamówię, bo mam wrażenie, że to, że pięknie by mi to odświeżyło zapach w mieszkaniu. To tyle z Avonu, kochani. Wszystkie moje zakupy, trzy aż wielkie z kategorii domowej. Przepraszam, że nie jest to nic takiego bardzo ekscytującego, ale już wiecie dlaczego. Przejdźmy więc do mojego zamówienia z Superdrug, bo tutaj jest coś, co z pewnością Wam się spodoba. Kochani, zamówiłam sobie cztery paletki, cztery nowe paletki cieni. Dlaczego cztery? <laughs> Dlatego, że była promocja, więc pomyślałam, że skorzystam. Dawno paletek żadnych nie kupowałam. Nie to, żebym potrzebowała, wiecie jak to jest. W dzisiejszych czasach nie kupuje się, bo się potrzebuje. Kupuje się, bo się chce. I tak też stało się z tymi paletkami z Revolution. Mam dwie. One są z serii Forever Flawless. Wiecie, że ja mam teraz, jest, nie będę tutaj szukać, ale pamiętacie tą taką mini paletkę w puszce, którą ja miałam, ona się nazywała Forever Dynamic. Te nazywają się Forever Flawless, ale są one na, powiedzmy, bardzo podobnych zasadach. Tyle tylko, że no w tamtej mini jest osiem, a tutaj mamy osiemnaście. Pełnowymiarowe paletki osiemnastu cieni. E, teraz tak, ta w barwach różowych nazywa się Allure, ta w takich fioletowo-niebieskich nazywa się Utopia. Oczywiście tutaj jest więcej niż tylko fiolet z niebieskim. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieli, ale o, tutaj na samym, tu w górnym rogu jest taki jakby wzornik tego, co znajduje się w środku. Także są tutaj brązy, beże, złota, fiolety, niebieskości. Także może być ciekawie. Tą już używałam, więc mogę Wam tak szybciusieńko ją pokazać. Nagrałam dla Was już wideo, ale oczywiście tak ona tutaj ma ogromne lustereczko, które Wam, o tak może. I jest tutaj folika, może zdejmę, żeby Wam pokazać lepiej. O, tak, żeby się nie będzie się Wam odbijało wtedy. I tak jak widzicie, tutaj jest takie zestawienie i neutralnych, takich bardzo jasnych, beżowo-brązowych kolorków, jak i takiego ładnego, przywróconego różu. Także jest z czego wybierać. Nie będę tutaj dużo się rozpowiadać na ten temat, bo tak jak mówię, Na temat każdej z, tej, z tych paletek nagram oddzielne wideo testujące z makijażem i tam Wam bliżej je pokażę. Także, jak już wspomniałam, nagrałam wideo już z tą, nagrałam wideo z jeszcze jedną, nie będę Wam mówiła z którą, ale dzisiejszy makijaż jest właśnie z jedną z pozostałych paletek. Wy mi dajcie znać, które z tych um, makijaży ma się pojawić najpierw. Jeżeli chcecie Utopię, chociaż jeszcze nie robiłam, to ja, słuchajcie, bez problemu wskakuję i robię wideo Wam z, z tą Utopią i będzie, pojawi się jako pierwsze. Także chcę po prostu, żebyście dali mi znać, która interesuje Was najbardziej i którą chcielibyście najbardziej zobaczyć. I kolejne dwie to Revolution Pro, czyli tak jak wiecie, to jest te dwie paletki, które Wam pokazałam, to jest Makeup Revolution. Revolution Pro to jest tak jakby siostrzana linia, która ma być bardziej profesjonalna, dlatego Pro. Byłam bardzo jej ciekawa, bo nigdy jeszcze do tej pory nie miałam żadnego chyba kosmetyku. A nie, przepraszam, jeden bronzer. Jeden bronzer, tak, tak. I, no ale po bronzerze to ciężko jest, wiecie, wyrobić sobie opinię na temat całej linii produktów. Bardzo interesowało mnie paletki, tym bardziej, że um, są tak jakby dwa rodzaje paletek w Revolution Pro, czyli takie te tańsze. Zresztą tak samo jest i w, w Makeup Revolution, bo oni też mają te takie bardzo tanie paletki za cztery funty, które, których ja też jestem posiadaczką, jak i właśnie te nieco bardziej um, ekskluzywne, nieco bardziej luksusowe, o może tak, bo te kosztują dwanaście funtów chyba zapłaciłam. Natomiast w Revolution Pro mamy linię, która jest w takich opakowaniach, z właśnie tutaj przeźroczystym wieczkiem, co oznacza, że nie ma lusterka, ale jest przeźroczyste wieczko i możecie już zobaczyć sobie, jak wygląda paletka, jak ona się prezentuje. I ta nazywa się Revolution Pro Regeneration Bronze Age. Nie wiem, czy jest sześć czy osiem różnych mm, paletek, że tak powiem, tak samo wygląda, wyglądających w takich, w takich tych właśnie opakowaniach. I one kosztują osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli powiedzmy dziewięć funtów. Uważam, że to jest dość dobra cena, jak za też znowu osiemnaście cieni. I mogę Wam już teraz powiedzieć, że jakość jest z pewnością dobra. Także nie będę, tak jak mówię, nie będę się rozpowiadać na temat tych paletek, bo bo będę o nich więcej mówiła w, w wideo de-, dedykowanym dla danej paletki. Także, ale nie, także jest taka. E, I ostatnia, którą mam z Revolution Pro, to taka złota, pięknie prezentująca się, nazywa się New Neutral. I to już tutaj jest <laughs> z pewnością jaki, jakaś podpowiedź dla Was. O, wyjmę ją z pudełka. Tak się prezentuje ta paletka. Ona też ma, nie pokażę Wam kolorów, może taką, ale ma też ogromne lusterko, także tutaj e, mhm, odrobinka tajemnicy. Zresztą możecie sobie z-, e, zobaczyć w internecie, jeżeli Was bardzo ciekawi, e, jak ona wygląda w środku. New e, Neutral, jak już nazwa mówi, można się domyślać, że tutaj są kolory dość neutralne. Mm, także, ale mm, jest kilka takich ciekawych, ciekawych rzeczy w niej, e, więc dlatego się zdecydowałam właśnie na zakup tej, chociaż podobała mi się też taka, która nazywa się um, twenty-four karat Gold, bodajże ona się nazywa, dwadzieścia cztery K Gold, czyli dwudziestoczterokaratowe złoto. Tam zestawienie kolorów też było bardzo interesujące i no takie w moim guście. Ale no pomyślałam sobie, że, że zobaczymy najpierw tą, zobaczymy jak, jak ta się sprawdzi, bo po prostu jestem ciekawa. Ta kosztuje nieco więcej, te kosztują osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ta już kosztuje Boże, albo piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to coś w tym stylu. Sprawdzę dokładnie, jaka jest cena i dam Wam znać, bo niestety nie dostałam rachunku w mojej paczce, więc nie wiem. Musiałam się zalogować, bo ja robiłam zakupy online, także musiałam się zalogować na moje konto, żeby sprawdzić. I ostatnia rzecz, kochani, to coś, co zainteresowało mnie opisem, opisem mnie zainteresował. Jest to też produkt z Revolution Pro, czyli z tej takiej serii profesjonalnej. To się nazywa Hydra Matte Liquid Lipstick. I wiecie, że ja, ja nie jestem ogromną fanką matowych, takich zastygających pomadek. Ale tutaj jest napisane with hyaluronic acid and peptides, czyli z peptydami i z kwasem hialuronowym. I nawilżająca, to było takie kluczowe słowo, które mnie przyciągnęło. Nawilżająca, matowa, płynna pomadka. Brzmi bardzo dobrze, bo mój problem z tymi wszystkimi płynnymi, zastygającymi pomadkami, które są matowe, jest taki, że one są strasznie wysuszające, że one są takie, że one takie są mm, skorupowe trochę, wiecie, że takie robią, robią taką suchą skorupę na ustach, albo po prostu te usta niezwykle wysuszają.
Więc dlatego ja nie lubię. Jak zobaczyłam ten opis, to pomyślałam sobie, wow, brzmi świetnie. Poczytałam trochę recenzji, przyznam szczerze, i w większości pozytywne. Pomyślałam sobie, że warto ją wypróbować. Ona kosztowała mnie chyba sześć funtów, o ile dobrze pamiętam, więc cena świetna, jak za płynną pomadkę. I zdecydowałam się rzucić na głęboką wodę, czy skoczyć na głęboką wodę, bo wybrałam sobie kolor, który nazywa się Glacier. I on jest, nie wiem, czy tutaj widzicie, taki... To jest taki koralowy róż, taki trochę może, no powiem tak, koralowy, tak chyba najbardziej można by to opisać, taki trochę hibiskusowy kolor. Coś totalnie nie w moim guście, coś totalnie nie w moim stylu, może tak, bo nie, nie to, że nie w moim guście, tylko nie w moim stylu. Ja raczej unikam takich odważnych kolorów. Nie to, że się nie czuję w takich kolorach, tylko jakoś nigdy nie, nie uznaję takich kolorów za użytkowe. Ale tym razem byłam zainteresowana, pomyślałam sobie, sześć funtów, nawet jeżeli mi się nie spodoba ten kolor, to i tak nie jest wielka strata. A są przepiękne, przepiękne, takie dużo jaśniejsze, takie bardziej dzienne, użytkowe kolory, także jeżeli ta mi się sprawdzi, to kto wie, może, wiecie, jeszcze jesteśmy teraz w erze maseczek i bardzo często niestety, ale muszę się powstrzymywać przed malowaniem ust, bo maseczka klei się i tak dalej, więc ubolewam trochę nad tym, bo ja lubię makijaż ust. Więc pomyślałam sobie, że to może być coś fajnego. Może mi się sprawdzi. Zobaczymy, jak będzie, kochani. Także to jest ostatni produkt z tego mojego zamówienia, z zakupów. Kochani, tak jak już mówiłam, dajcie mi znać, którą paletkę mam Wam przetestować najpierw. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie jakoś obrażeni za to, że ten Avonowe, za to Avonowe zamówienie, za to, że jest ono tak małe. Mam też szczerą nadzieję, że Was nie zanudziłam tym mało interesującym zamówieniem. Jednakże, jak już Wam wspomniałam, światełko w tunelu. Niedługo będzie katalog marcowy, dosłownie za kilka dni i tam już będzie coś ciekawego. Jestem pewna, że Wam się spodoba. Także kochani, zostańcie ze mną. Pamiętajcie, kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał, jeżeli macie ochotę zobaczyć więcej Avonowych filmików, ale też i makijażowych, bo w tą stronę idzie mój kanał w tym momencie. Dużo będzie makijażu, dużo będzie testowania cieni. Mam nadzieję, że zostaniecie razem ze mną, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, pa pa!